Cześć, to kolejny odcinek na temat odblokowania Hondy CB czy CBR650 z 35 kW albo w drugą stronę zablokowanie na 35 kW. Jeżeli chodzi o odblokowanie tych motocykli od roku 2014 do rocznika bieżącego, to niezbędne są dwa elementy. Przeprogramowanie komputera i wymiana lejków w dolocie. Lejki się różnią między rocznikami do 2000 bodajże 19 jest ten typ, po 2019 ten typ. No i teraz wiele razy, czy często dzwonicie, pytacie, jak to zrobić, jak to przeprowadzić. Ja potrzebuję od Was komputer, który wymontowujecie z motocykla. Filmik o tym, gdzie on się znajduje, znajdziecie w katalogu moich filmów. Natomiast lejki znajdują się w Airboxie i też nagrywałem filmik o tym, jak je wymienić. Co trzeba zrobić z wymontowanym komputerem? Wkładacie do paczki, warto go dobrze zabezpieczyć, żeby się gdzieś tam nie poobijał w transporcie, wiadomo jak to z kurierami bywa. Czyli dobre zabezpieczenie, folia bąbelkowa, do kartonika koniecznie namiary na siebie, adres zwrotny, numer telefonu. Taki komputer zapakowany wysyłacie najlepiej kurierem, broń Boże, Pocztą Polską do mnie. Adres jest na stronie motokofeina.pl albo tutaj w bio. Ja komputer dostaję, oczywiście kontaktujecie się wcześniej ze mną, że taka paczka będzie i robię robotę z komputerem, czyli odblokowuję go i załączam do paczki zwrotnej lejki do waszego WIN-u. I odsyłam Wam komplet. Oczywiście lejki to nie jest obowiązkowy zakup, ale żeby Wam ułatwić, mogę już odesłać lejki. I wtedy wymieniacie lejki, montujecie komputer i motocykl jest odblokowany. Jeżeli chodzi o rozliczenie, albo możemy to zrobić przelewem, blikiem, może być to przesyłka za pobraniem, co kto sobie życzy. Także szybko, prosto i nie trzeba szukać lejków, więc jak masz taką Hondę do odblokowania, to zapraszam do kontaktu. Na razie.